Moim firmowym znakiem jest smażenie pączków w naszych punktach w Krakowie. Smażę te pączki w karnawale, po Trzech Królach do Tłustego Czwartku. I tak co roku mam swoich zwolenników. Trochę mam pozmieniane, bo dużo szło, wcześniej dużo szło cukru do ciasta.
No.
A ja to wszystko poujmowałem. No bo dawniej było dobre, dobre, bo słodkie, nie? Tak, a teraz odwrotnie. Tak. Ciasto jest robione o 12 w nocy, jest robione najpierw rozczyn, potem jest robione ciasto, później musi wygarować, następnie są odrabiane pączki. Dajemy do garowni, te pączki nam wyrosną, musimy je odpowiednio schłodzić, tak po prostu, żeby już drożdże nie pracowały. I potem ładujemy do samochodu przystosowanego do przewozu chłodni i tak tym sposobem możemy po prostu te pączki przez 10-12 godzin smażyć sobie spokojnie w danym miejscu. No, mama też była kucharką i nas było trzech braci i wszyscy wybraliśmy właśnie zawody takie, dwóch mam braci kucharzy. Ja jestem cukiernikiem, no, jeden brat niestety zmarł, ale najstarszy brat właśnie zaszczepił w nas to zamiłowanie do gastronomii. Pracował w Wierzynku, miał kolegę cukiernika i przyjechali do nas, do miejscowości, skąd pochodzę, do Tokarni, zrobili Dzień Nauczyciela i robili wtedy takie piękne dekoracje. Mnie to zafascynowało i postanowiłem sam się uczyć.
Ciasto drożdżowe będzie z jabłuszkiem. Malujemy jajeczkiem ciasto, sypiemy jabłko, rozkładamy równiutko i sypiemy cukrem z cynamonem.
To, co się nauczyłem, staram się kontynuować. Receptur nie zmieniam, jedynie w niektórych ciastach ująłem cukru, bo jednak te ciasta przedwojenne zawierały więcej cukru, bo nie było tak lodówek i na przykład pącz, który się do tortów gotowało, zawierał dużo cukru, po prostu po to, żeby ten tort po prostu się dłużej utrzymał. No teraz mamy lodówki i trend mamy w ogóle, żeby odchodzić od cukru, dlatego postanowiłem to pozmniejszać. Zamiast cukru dołożyłem trochę spirytusu i to też spełnia rolę konserwującą.
Żeby to było gładziutko. Taka jednolita powierzchnia była.
No to jest dopiero dobre. Mamy serniczek z brzoskwinią, tiramisu, sernik z kakao, tradycyjne ciasto grysikowe, czarny las, tartoletka, jest ucierane, bananowiec, mandarynka, szarlotka.
Flagowych, że tak powiem.
Bardzo dużo nam tej szarlotki schodzi, robimy na tradycyjnym cieście kruchym, jabłka sami obieramy, także bardzo nam dużo tego schodzi.
Wy się specjalizujecie w jakimś rodzaju ciast, czy ogólnie jest wszystko? Są takie bogate ciasta, na takie no...
Wszystkie nasze wyroby są na tradycyjnych recepturach. Wszystkie zawierają ciasta jajka, żadnego ciasta nie robimy z proszku, wszystko naturalne. Czy na przykład jak rolady tutaj mamy, to jest tylko jajko, cukier, jabłuszka. Będziesz sypać już, będzie szybciej. Żeby być w tym zawodzie, no to przede wszystkim trzeba mieć zamiłowanie. A jest to praca na zmiany, zarówno w nocy, w dzień. Trzeba lubić ten zawód. W zimie jest dobrze, bo jest ciepło, natomiast w lecie jest bardzo gorąco i bez zamiłowania nie każdy sobie poradzi w tym zawodzie. W fachu pracuję od 1984 roku. Ja staram się opierać produkcję na dobrych surowcach, bo żeby był dobry wyrób, musi być jakościowo dobry surowiec. Produkujemy wszystko, produkujemy na jajkach, tak jak zresztą w tych dawnych recepturach. I to przenosi się na smak, że te ciasta są takie naturalne. Zresztą wielokrotnie klienci mnie zaczepiają, mówią, że jak to robimy, że już po prostu mało jest gdzie takich cukierni, bo podstawą jest na pewno świeżość wyrobu, ale też ważne jest, jaki jest do tego surowiec dodany, bo w tej chwili no, mamy wiele zamienników i niektórzy na skróty próbują po prostu produkować z tego, a nie do końca się to klientom podoba. Jak cukiernik zrobi Napoleona, to jest cukiernikiem.
Dlaczego?
A wymaga dużej umiejętności i tu się nic nie da oszukać.
Ale chodzi o tą masę głównie, czy...
Tak, w ogóle, żeby odpowiednio ugotować cukier i białka. Jak cukiernik robi tak, jak mówię, to jest. Bo tego się nie da nauczyć z książki, tylko praktyka. Kupiłem dużo, no proste w naprawie, proste w tym.
20 lat temu jako jedna z pierwszych firm wjeżdżaliśmy na salę z tortami, gdzie to była zupełna nowość, bo z reguły torty weselne kroiło się na zapleczu i gdzieś tam te talerzyki były noszone, natomiast mieliśmy torty w kształcie łabędzi, których myślę, że około 1000 zrobiliśmy i te torty cieszyły się dużym powodzeniem. Ja z nimi wjeżdżałem na salę, a była przy tym taka mała rewia i to sprawiało to ludziom przyjemność, była to nowość. Wszędzie musieli grać te Białe Łabędzie, jak jeździłem. Tak? Raz taka orkiestra nie znała i później gdzieś tam jakaś pani mnie spotkała i pytam się, kto będzie grał? Ta i ta orkiestra. Grają Białe Łabędzie? Tak, wie pan co, powiedzieli, się nauczą. <laughs> Mieliśmy panią tutaj, która pomagała nam otworzyć tą firmę i tak zapytała, ptyś czy ekler, powiedzieliśmy ekler i tak zostało. Prowadzimy to razem z bratem Stanisławem, który zajmuje się kuchnią. W zasadzie robimy wszystko, co się da zjeść. Tak na pewno cieszy człowieka, jak zrobi się ciasto, jest ciasto smaczne. Ktoś poczęstuje się też, tak jak dla aktora są oklaski, tak dla cukiernika, jak ktoś powie, że jest smaczne, to też po prostu jest taka satysfakcja, tak jak pan powiedział, no biznes jest biznes, natomiast najważniejsze, żeby klient, który kupi ciasto, był zadowolony i to jest takim moim celem. Pączki smażymy średnio około 5-6 minut. Troszkę trzeba dłużej, dlatego że ciasto jest schłodzone, więc musimy je troszeczkę dłużej przytrzymać na tłuszczu. Znaczy smażymy do momentu, aż są fajnie wysmażone i nadziewamy później nadzieniem różanym.
Ile musi z jednej strony, ile z drugiej?
No gdzieś 3 minuty z jednej strony. 3 minuty z jednej strony.
Ta obwódka musi być, tak? I ona...
Tak, tak, ważne, żeby była obwódka, wtedy świadczy o tym, że ciasto było dobrze zrobione, odpowiednio wygarowane, odpowiednie surowce, musi być dodane żółtko, jajko, bo to jest podstawa dobrego pączka. Tak, zostajecie?
Jejku, pycha, jeszcze ciepły lukier.
No nie, to jest różnica, nie?
Tak jeszcze nie jadłem. Mięciutki.
Bo tak to robimy w nocy, a w tym karnawale jest różnica, nie?
Panie Tadeuszu, myślę, że możemy zrobić niespodziankę mieszkańcom Krakowa. Pomoże nam fundacja Zróbmy Sobie Kraków, która wspomaga przedsiębiorców takich jak pan, takich tradycyjnych, którzy robią coś od lat i robią to pokoleniowo.
Tak.
Wykupi fundacja 1200 pączków. Pan zrobi te pączki.
Oczywiście usmażę.
A w czwartek, 5 lutego od godziny 7 będą te pączki rozdawane za darmo mieszkańcom Krakowa. Jak ktoś chce przyjechać z Gdańska na pączka, też zapraszamy, dostanie za darmo do wyczerpania zapasów.
Hala targowa, zapraszamy, czwartek, godzina od 7 rano. W karnawale tych pączków schodzi najwięcej. Może dlatego, że chłodno jest i tak człowiek już ma takie przyzwyczajone po prostu, tak jak rogale marcińskie w listopadzie, tak pączek w karnawale. Zacząłem te pączki smażyć najpierw na starym kleparzu, potem na nowym i tak smażę 20 lat. No, mamy swoich klientów, którzy co roku w karnawale po Trzech Królach przychodzą do nas i są zadowoleni, cały rok czekają na to klienci po prostu, żeby zjeść takiego pączka smażonego prosto ze smażalnika.